Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Istotnie jesteśmy dzisiaj świadkami cudu, czyli sytuacji, wydarzenia, które przekracza możliwości naszego racjonalnego myślenia, które przekracza możliwości naszej wyobraźni. Trudno bowiem bez, bez objawienia byłoby uwierzyć, że Bóg mógłby przyjąć postać człowieka, że Bóg mógłby stać się solidarny z człowiekiem do tego stopnia, że przyjmuje na siebie wszystko to, co i nas spotyka z wyjątkiem grzechu. Żadna inna religia, żaden ludzki umysł, żadna ludzka wyobraźnia nie jest w stanie, nie była w stanie czegoś takiego pomyśleć, wyobrazić. Jesteśmy, tak jak niegdyś pasterze, świadkami cudu. Również tego cudu, który dokonuje się teraz na naszych oczach. Śpiewaliśmy w ostatniej zwrotce kolędy wśród nocnej ciszy. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Skąd się bierze cud? Co daje początek cudowi? Co daje początek doświadczeniu bliskości, obecności, miłości Pana Boga w naszym życiu? Otóż, kiedy patrzymy na historię związaną z narodzeniem Jezusa, to dojdziemy łatwo do wniosku, że wszystko zaczyna się od słuchania Bożego Słowa i od posłuszeństwa Bogu. Tak było w przypadku pasterzy, którym anioł zwiastował, że blisko nich, niedaleko, narodził się w mieście Dawida Zbawiciel, Mesjasz Pan. Zanim to powiedział, zwrócił się do nich ze słowami: nie bójcie się. Bo rzeczywiście można sobie wyobrazić, jak serca zaczęły im mocno bić, jak się przelękli, przestraszyli, bo była ta, to wiadomość dosłownie niewiarygodna. Z podobnymi słowami, nie bójcie się, spotkali się również ci, o których dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii. Rodzice ziemscy Jezusa, Maryja i Józef. Pamiętamy, do Maryi Archanioł powiedział: nie bój się, oto poczniesz i porodzisz syna, którego mu nadasz imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Nie bój się.
I ona odpowiedziała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Gdyby Maryja nie zareagowała w taki sposób na zwiastowanie, być może inaczej potoczyłaby się historia zbawienia. Z podobnymi słowami nie bój się spotkał się Józef. Nie bój się wziąć do siebie twej małżonki Maryi. Rzecz ciekawa, że to wszystko w przypadku Józefa miało miejsce we śnie, a więc w sytuacji, kiedy człowiek jest bezbronny, bezradny, kiedy można w zasadzie z nim zrobić wszystko, kiedy nie panuje nad sobą, nad swoim ciałem, nad swoim życiem, nad tym, co się wokół niego dzieje. A więc sen Józefa to taka metafora sytuacji człowieka, który tak właśnie wobec Bożego planu, Bożego Słowa, Bożej woli powinien się zachowywać w stu procentach, całkowicie zawierzyć Bogu i temu, czego On ode mnie oczekuje. Jak więc widzimy, drodzy bracia i siostry, początek cudu bierze się ze słuchania i posłuszeństwa Bożemu Słowu. Nie bójcie się zatem słuchać Boga. Nie bójcie się dawać Bogu pierwszego miejsca w swoim życiu. Nie bójcie się stawiać Bożą wolę nawet ponad własne plany i ponad własną wolę. Bo jak uczy nas historia Bożego Narodzenia, warto to czynić. Bo posłuszeństwo Bogu i Jego woli zawsze prowadzi do cudu. Zawsze prowadzi do sytuacji, która przekracza nasze najśmielsze oczekiwania i pragnienia. Dzisiaj podczas wieczerzy wigilijnej usłyszałem w moim rodzinnym domu, że warto podać przykład, nawet jeżeli homilia będzie trochę dłuższa. No to przykład. Przykład z życia Aliny, nie Anny, tylko Aliny Lewandowskiej. Przez wiele lat wydawało mi się, że jestem szczęśliwa. Szkoła, studia. Nauka zawsze szła mi bardzo dobrze. Miałam wspaniałego chłopaka i zespół rockowy, w którym śpiewałam. Boga nie potrzebowałam. Uważałam, że jest wymysłem ludzi słabych, a ja chciałam być silna i niezależna. Mając osiemnaście lat, powiedziałam mu w zaciszu pokoju, że się go wyrzekam. Poza tym myślałam, przecież jest fikcją, nie istnieje.
Wiodłam to moje szczęśliwe życie, które wcale nie było tak różowe. Nieustannie szukałam akceptacji i miłości u ludzi. Kłamałam, by im się przypodobać, snułam intrygi, manipulowałam, udawałem kogoś lepszego, kto wzbudza podziw. Potrafiłam dążyć po trupach do celu. Wciąż tylko kłamstwa, kłamstwa, kłamstwa. Oszukiwałam nawet swego chłopaka. Bałam się, że go stracę. Ta niepewność jutra spowodowała, że coraz częściej sięgałam do horoskopów i wróżb. Nosiłam wiele masek i przed nikim nie byłam sobą. Do kościoła przestałam chodzić już na początku liceum. Był dla mnie instytucją, którą traktowałam pogardliwie. Z księży szydziłam. Kolejne ciężkie grzechy popełniało się coraz łatwiej. Każdy mój dzień wyglądał normalnie, to znaczy maski, kombinacje, zasługiwanie na miłość i nienawidzenie osób, które mnie w jakikolwiek sposób skrzywdziły. Pewnego dnia mozolnie budowana szklana wieża zachwiała się. Jedno z kłamstw wyszło na jaw i chłopak ze mną zerwał. Mocno to przeżyłam. Czułam się bardzo samotna. Po jakimś czasie, dwa dni przed Bożym Narodzeniem, siedziałam sama w domu. Postanowiłam jak co roku ubrać choinkę. Poczułam, że jestem bardzo zmęczona tymi wszystkimi kłamstwami, że mam dosyć takiego życia. Pomyślałam, że święta to taki szczególny czas, kiedy mogłabym zacząć od nowa i zamiast udawać, po prostu się stać prawdziwym człowiekiem. Ale przecież ponad dziesięć lat się nie spowiadałam, pomyślałam. Ksiądz na pewno nie da mi rozgrzeszenia. I nagle odniosłam wrażenie, że choinka, którą ubierałam, lekko poruszyła się jakby na wietrze. Bardzo się przestraszyłam. Ale ten malutki znak sprawił, że jednocześnie zrozumiałam, że Bóg jest. Ten, którego się wyrzekłam, istnieje. Oczy zrobiły mi się okrągłe jak spodki. Zalałam się łzami radości i żalu. Radości, że Bóg jest, i żalu, że tak wiele osób skrzywdziłam. Bardzo bałam się spowiedzi. Toczyłam walkę, ale wiedziałam już, że chcę do niej przystąpić. I przystąpiłam, skutecznie blokując na dłuższy czas kolejkę w parafialnym kościele. Jak widzicie, nawet poruszająca się, chwiejąca się choinka może być początkiem nawrócenia, początkiem cudnego życia. Tylko trzeba być czujnym na głos Boga, który do nas mówi poprzez Słowo Boże zapisane na kartach Pisma Świętego, ale również poprzez różne okoliczności naszego życia i znaki, które nam na co dzień daje.
Moi drodzy, jeszcze o jednym cudzie chciałbym dzisiaj powiedzieć. Cudu, o cudzie, którego wszyscy bez wyjątku, myślę, pragniemy, a którego tak bardzo brak odczuwamy. O cudzie pokoju, o cudzie pokoju naszego sumienia, o cudzie pokoju w naszych rodzinach, o cudzie pokoju w naszym społeczeństwie, o cudzie pokoju w skali międzynarodowej. Myślę, że nikogo z nas nie trzeba przekonywać i rozwijać tego wątku. Zdajemy sobie sprawę, jak wiele nas dzieli, jak wiele niepokoju w nas i wokół nas. Skąd brać taki pokój? Skąd taki pokój budować? Skąd czerpać siłę do życia w takim pokoju? I znowu, jak zresztą na każde z pytań, udziela nam odpowiedź Ewangelia. Oto kiedy pasterze przybyli do Jezusa, do Dzieciątka Jezus, przyłączyło się, jak czytamy w Ewangelii, mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał. A więc widzimy, że pokój jest nierozerwalnie związany z chwałą Boga, z osobą Boga. Człowiek, który czci Boga, który oddaje chwałę Bogu, który poważnie Boga traktuje, zawsze jest człowiekiem pokoju. Jeśli nie ma w nas pokoju i wokół nas, to jest to znak, że nie żyjemy jeszcze miłością wobec Boga, że nie czcimy Go prawdziwie w naszym życiu. A więc chciałbym dzisiaj wszystkim wam, drodzy bracia i siostry, życzyć zarówno wiary, wiary w Boga, który do nas przemawia, i posłuszeństwa temu Bogu, jak również pokoju płynącego z bycia blisko Boga, z życia zgodnego z wiarą, którą teraz wyznamy. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych, niewidzialnych i w jednego Pana Jezusa Chrystusa.